Cześć, z tej strony Gosia.
I Miłosz.
Witamy Was w kolejnym odcinku u nas na kanale. Tutaj zaczniemy tradycyjnie, jak to kiedyś, od haulu zakupowego z Biedronki.
Za 150 zł.
No nie no, więcej <laughs> wydaliśmy.
Ale taki był cel.
No tak, był cel 150 zł, bo mieliśmy bon na 15, ale wydaliśmy więcej i wiecie, to człowiekowi się wydaje, że zaoszczędził, a tak naprawdę wydał jeszcze więcej niż chciał.
Gosia mówiła, że nie będzie 150 zł, to dopakowałem.
Wszystko w promocji. I na początku filmu zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, jeśli nas lubicie, chcecie nas wesprzeć, w ten sposób będzie nam bardzo miło, a my przechodzimy już do haulu zakupowego, pokazujemy Wam, co kupiliśmy. Pierwszą rzeczą są Miłosza grzeszki.
Czemu grzeszki?
Miłosza pasza nocna, czyli Cini Mini sobie kupił, jak on ma fazy na takie, wiecie, różne płatki, wcześniej jadł te hopki, jakieś granole, to teraz je Cini Minis.
Dalej jem. Dalej jem, tylko urozmaicam. A w ogóle widziałeś, że jest wyślij SMS-a, zapłać 62 grosze?
Dobrze. Super. Kupiliśmy jeszcze chleb w Biedronce, bo nie chciało nam się iść do piekarni.
Do zamrożenia pójdzie.
Tak, i dlatego też kupiliśmy bułki. Ja jestem w szoku, ile my spożywamy pieczywa, to jest przerażające. Kupiliśmy też ketchup. Powiem Wam, ja nawet lubię ten Madero i ostatnio oglądałam takiego dietetyka, co się wypowiadał, że ma bardzo dobry skład ten ketchup.
Tego, co tak się uśmiecha dziwnie?
Tak, tego. Także mu zaufałam i kupiliśmy Madero. Kupiliśmy też pomidorki koktajlowe, bo koktajlowe jeszcze mają jako taki smak pomidora, a pomidory malinowe są teraz koszmarnie drogie już, więc no nie kupiłam i poza tym ich nie było. Nawet jakbym chciała kupić, to ich nie było.
No.
Kupiliśmy też parówy.
Bo ostatnio zapomnieliśmy.
Bardzo dawno nie jedliśmy parówek.
2 tygodnie.
No, 2 tygodnie. Kupiliśmy też jogurty. Jogurty naturalne, to też mówił ten dietetyk, że ten jest spoko. I kupiliśmy też takie smakowe, bo mi już bardzo lubi.
<laughs> Dietetycy internetowi.
Tak, i bardzo dużo kupiliśmy tych jogurtów, bo ja te jogurty naturalne daję też do sosów.
Całe 3, 4, 5, 5.
Tak, kupiliśmy też śmietanę 18, bo ta śmietana u nas idzie, bo robimy twarożki.
Promo.
Ja też zamiast śmietanki 30 daję 18 czasem do sosów, także ja to mieszam.
Kiedyś nawet zrobiliśmy ryż z jabłkami na 18.
To Miłosz źle kupił.
No bo myślałem, że jak 30 jest rozwodniona, to...
<laughs> No. Tak, no i kupiliśmy dwie te śmietany, bo trzeba było kupić dwie, żeby było taniej. Kupiłam też kosmetyki Bell z Biedronki, ja bardzo lubię firmę Bell. No i też była promocja, że drugi 50% taniej, dlatego kupiłam na zapas.
Drugi dla mnie.
Tak, dla Miłosza tusz do rzęs. Kupiłam pieczarki, bo będziemy robić pizzę.
No i z tą myślą o pizzy kupiłam też drożdże instant. Ja kupuję te instant, bo one mogą długo poleżeć.
Śmieszne są te takie, co są w kostce takiej glutowatej.
No. Ale ja wolę te instant. Kupiliśmy też cynamon do ryżu z jabłkami. Kupiliśmy nie, to jest czosnek. Czosnek kupiliśmy, bo był akurat ten polski czosnek i też był w promocji, a ja kupuję tylko jak jest ten polski czosnek.
No.
Polędwicę sopocką kupiliśmy.
Bez promocji kupiłeś.
Bez promocji, ale musieliśmy. Ale tutaj już promocję, bo kupiliśmy dwie mozzarelle tarte, bo <laughs> będą do pizzy, do tostów, do spaghetti, mają długi termin ważności.
To było w promocji.
Papryka słodka mielona, bo ja to często dodaję do różnych dań.
A miała być wędzona.
Mielona słodka też jest dobra. Mydełko kupiliśmy, bo też było w promocji.
To było już dopakowywanie.
Tak, a my takie rzeczy kupujemy głównie jak są na promocji, wiecie, tak na zapas i później się zużywa. Cebulkę kupiliśmy. Kupiłam proszek do pieczenia, bo tutaj w tym mieszkaniu nic takiego jeszcze nie mamy. A jak będziemy chcieli upiec ciasto, no to mamy już proszek do pieczenia.
A były plastry?
I choćby mamy też kakao, bo kupiliśmy kakao.
Było jeszcze plastrów.
Nie było jeszcze. Kupiliśmy imbir, bo jest sezon chorobowy i my pijemy dużo tej herbaty z imbirem.
Gosia mówi, że za dużo herbaty przeze mnie pije.
Tak. A imbir też był w promocji, słuchajcie. Kupiliśmy też marchewki, bo my jemy strasznie dużo marchewek. Ja do wszystkiego praktycznie je dodaję i też...
Ja sobie czasem lubię chrupką taką zjeść po prostu.
Tak, i też były w promocji. Tutaj Miłoszu jest paragon grozy, ale to na koniec.
Ja cię.
No.
To jest nasz paragon.
Tak. O, i wiecie dlaczego robimy haul zakupowy? Bo Miłosz kupił chipsy.
Aha, bo do każdej pozycji nam upust doliczyło, <laughs> dlatego jest taki duży.
Nie. Tak, tak. No, kupiliśmy chipsy, więc musi być trochę kontrowersyjnie. Tutaj hejterzy mogą pisać, że jemy chipsy.
No to zamiast mięsa.
Tak, niech piszą ci, którzy nie jedzą chipsów. To wtedy może uwierzę. Kupiliśmy też chusteczki higieniczne, bo też nic takiego nie mieliśmy.
Kolorowe, bo Gosia chciała.
No. Z podstawowych środków ochrony zdrowia kupiliśmy też plastry.
Gosia często się tnie w palcu.
No, więc to jest potrzebne. Co tu jeszcze? A, to jest resztka Miłosza bagietki, którą zjadł
Taką krótką mi sprzedali.
po drodze, jak szliśmy do domu.
Resztkę.
Kupiliśmy herbatkę malinową, wzięłam tą sagę, bo też była przeceniona. I ostatnie sztuki zostały, więc może jest dobra.
Nus milk. Nus milk pokaż.
Nus Milk Miłosz wziął, to też z niezdrowych rzeczy tu odkładam.
No to twoje niezdrowe.
Dżemy kupiliśmy, bo może zrobimy naleśniki.
To dodatek do herbatki.
Nie, kupiliśmy też ocet do odkamieniania.
No to Herbatki właśnie.
Do odkamieniania. O, i olej kupiliśmy, bo olej też był w promocji, drugi był 80% taniej, więc żal nie brać.
Jaj, zapas roczny.
Tak, i mój zapas płynu do sprzątania. Powiem Wam, ja ten płyn używam do mycia podłogi. Też go sobie nalewam do takiego spryskiwacza i używam go do przecierania mebli kuchennych albo do wycierania kurzu. On naprawdę bardzo fajnie wszystko doczyszcza i też używam go do czyszczenia butów, takich białych, do mycia klapek, jak chodzimy po domu, także ja to używam jako płyn uniwersalny i też polecam, bo on bardzo ładnie pachnie i też była promocja, dlatego je kupiliśmy.
No to ile wydałaś ty?
Co ja?
Bo ja mam swój rachunek.
Wydaliśmy na to wszystko 185 zł, tak, bo to było na moją aplikację Biedronka i w tym uzyskaliśmy 55% rabatu, złotych rabatu.
Ty wydałaś, bo to jest twój. Po przecenie już. I to procent. Z czego 15 z paragonu tego dostaliśmy.
Tak, także powiem Wam, ceny są kosmiczne w sklepie.
Za poprzedni. A ja sobie też pozwoliłem na małe zakupy.
Tak, i kupił sobie ziółka, melisa i pokrzywa.
Dwa produkty kupiłem, dwie herbatki. Tak,
Tak, nie chcę Wam pokazywać za blisko, bo się światło odbija od naszej lampy.
i zapłaciłem 2 złote.
Tak, także Miłosz zaszalał. Także tak prezentują się nasze zakupy z Biedronki. Dawno nie było takiego haulu zakupowego, więc stwierdziliśmy, nakupiliśmy jak dziki w torbę, to Wam pokażemy.
Mięso mamy zamrożone.
Tak, mięso jest zamrożone na zapas, ale no przy okazji takich zakupów warzywnych, ja na początku tak nabrałam mało do koszyka, powiem Wam. Jakieś takie podstawowe produkty, marchewkę, cebulkę. Poszłam sobie po śmietanę, a Miłosz zaczyna ładować i mówi, musimy wydać 150 zł, ładuj, żebyśmy... <laughs>
<laughs> No i co? I 200 naładowałem.
No to tak popatrzyłam, co jest w promocji i tak mówię, no będzie na zapas, następnym razem nie będziemy kupować. A wiadomo, inflacja będzie jeszcze drożej, także produkty niepsujące się kupiliśmy na zapas.
Taniej już było.
Tak, taniej już było. Kontynuujemy haul zakupowe. Dzisiaj wydaliśmy kupę kasy w sumie.
No niestety.
Tak.
Zakupiliśmy poważne rzeczy takie jak drzwi.
Kupiliśmy drzwi, krzesła, których jeszcze nie ma, to wszystko dopiero do nas przyjdzie, bo na drzwi będziemy czekać ile? 5 tygodni?
Tak, a na krzesła 2.
A na krzesła 2, więc tego nie zobaczycie, ale to też dzisiaj kupiliśmy w haulu zakupowym. Byliśmy też w Ikei, a w Ikei kupiliśmy taki oto pokrowiec na materac. On jest niby wodoodporny, 160 na 2 i on był taki najprzyjemniejszy w dotyku z tych wszystkich, które dotykaliśmy, że on nie był taki sztuczny, a warto coś takiego mieć, że wiecie, sobie dajcie coś takiego do prania, żeby odświeżyć to całe łóżko, jak nie chce się prać materaca.
Jak się ktoś wierci w nocy.
Tak, i musimy mieć właśnie taki, że to się da zahaczyć o materac, bo Miłosz to wędruje w nocy po całym łóżku i wszystko jest zawsze pościągane.
I a propos ściągania pościeli przez Miłosza, kupiliśmy też prześcieradło z gumką 100% bawełna też w Ikei.
Durszlak.
No nie, sitko kupiliśmy. Sitko kupiliśmy w Agata Meble, bo krzesło kupiliśmy w Agata Meble, to przy okazji wzięliśmy to sitko.
No w sumie tak.
Ono było tanie, kosztowało chyba 7 zł.
Jakoś tak.
Coś takiego, a wiecie, sitko zawsze w kuchni jest potrzebne. I jak ostatnio kupiliśmy patelnię, to teraz kupiliśmy młotek, <laughs> żeby móc jeść kotlety, żeby móc ugniatać, ubijać kotlety.
Do kotleta.
To Miłosza będzie zabawka, bo ja się mięsa nie tykam, jak już wiecie. No i w Ikei kupiliśmy wyciskarkę do czosnku. Powiem wam, ta wyciskarka z Ikei, miałam wiele różnych, ale ta stamtąd jest najlepsza.
Za każdym razem jak idziemy po Ikei, to ty jakiś taki właśnie przedmiot znajdujesz.
Tak.
Ostatnio była bieraczka chyba.
No także no, teraz mamy wyciskarkę do czosnku i kupiliśmy też w Ikei taką szafkę, nie wiem jak to powiedzieć, półkę.
Też mam ją do kamery podnieść?
Tak, nie no, zaraz ją pokażemy z innej perspektywy. <clears throat> Taką półkę, którą można ustawić od boku kanapy i tam będzie taka, wiecie, podręczna półka na jakiś kubeczek, jak się pije kawę na kanapie, albo żeby ustawić roślinki, bo nawet jest ta przy oknie.
Albo laptopa odłożyć.
Tak, na takie różne rzeczy podręczne. Tak się prezentuje ta półka. Już Miłosz ją złożył i w ogóle nam się udało tak dopasować, że ona jest idealnie w kolorze naszego blatu i stołu kuchennego. Także fajnie trafiliśmy. I ta półka będzie stała u nas za kanapą. Dokładnie tutaj, gdzie jest składzik na razie różnych pierdół i wody do picia.
To jest składzik antypowodziowy.
Tak, tam jest nasz składzik, także zrobimy tam porządek dzięki tej półce. Wiecie, nie będzie jej za bardzo widać, ale warto, żeby wszystko do siebie pasowało. Miłosz tak szybko ją złożył, nie zdążyłam nagrać jak składa, bo robiłam w międzyczasie obiad.
Nie, nie tylko to zrobiłem podczas obiadu.
Aha, bo jeszcze te cokoły poprawiałeś.
Tak, kątownikami tam montowałem.
No. Byliśmy po kolejne meble w Isku, tym razem kupiliśmy, a to już w kolejnym vlogu zobaczycie, co kupiliśmy, bo musimy to złożyć, a też już z czasem trochę słabo.
W Isku. No, to nie tak, bo w sumie content za dużo, nie wolno tak na jeden film.
Content też, ale też chcemy złożyć na spokojnie te meble i może tu już zobaczycie efekt końcowy, bo będą i krzesła, i drzwi to nie, bo drzwi to będą za długi, długi czas, ale tak.
Tak, krzesła to też tydzień, to jeszcze na pewno nie będą na następnym odcinku.
No ale może zobaczycie już takie w aranżacji to, co kupiliśmy. Już nie będę spoilerować, co to jest.
Ale ja też potrzebowałam takiej rzeczy i to będzie rzecz do mojego pokoju.
Możecie w komentarzach mogą zgadywać, co to jest.
Tak, możecie zgadywać właśnie w komentarzach, tak jak Miłosz mówi. Powiem jeszcze, że byliśmy w Isku obczajać półki na rośliny. Jeden regał wpadł nam w oko, tu jedna pani też mi wysłała na Instagramie, jak u niej wygląda aranżacja tego takiego metalowego, czarnego regału z Iska. I to rozważam, żeby kupić tutaj do salonu, ale chciałam sobie kupić jeszcze taką półkę bambusową w Isku na rośliny do sypialni. Ale jak ja zobaczyłam, jakie to jest malutkie, to nie ma szans, że tam jakieś doniczki się pomieszczą i nie będą spadać, także się nie zdecydowałam.
Tylko 12 cm głębokości to miało.
No, także to było za małe, muszę myśleć nad czymś innym, a już byłam taka zadowolona, że znalazłam półkę na rośliny do sypialni. No cóż, no ale coś wykombinujemy innego, może kupię coś przez internet. A tak to my kończymy tego vloga. Widzieliście, było takie dużo holi zakupowych, dawno nie było Biedronki, więc no, postanowiliśmy Wam pokazać takie duże zakupy, które zrobiliśmy w Biedronce. Widzieliście też, już kupujemy meble i dalej takie rzeczy do domu i na pewno będzie jeszcze więcej takich holi domowych, bo już widzicie, tutaj następne jest w zapowiedzi.
A nie, jest współpraca.
Tak, to nie jest współpraca. Jeśli jakiś sklep meblowy chce z nami współpracę, chętnie podejmiemy, bo potrzebujemy kupić wiele szaf.
No w sumie jeszcze chyba 4, tak?
No, jeszcze wiele szaf przed nami, a meble są strasznie drogie. Dzisiaj weszliśmy do jednego sklepu.
Z desk... Znaczy nie, to było z drewna.
Tak, i powiem Wam, na czym oko szło zawiesić, to tak poniżej 4000 nie schodziło.
A takie...
<laughs> Także...
Ale stoliki kawowe po 4,5 tysiąca.
No, także no, powiem Wam, ja nie wiedziałam, że ja mam taki ekskluzywny gust. <laughs> Więc my dziękujemy Wam za oglądanie i oczywiście jeśli Wam się podobało, to zachęcam Was do zostawienia lajka, komentarza i będzie nam bardzo miło, jeśli wesprzecie nas subskrypcją. To do następnego. Pa!
Jeszcze możecie wesprzeć kanał.
Tak, jeszcze jest opcja wsparcia kanału. To pa!
Trzymajcie się.